Po trzecim sezonie, gdy Fox anulowało serial Lucyfer, fani go uratowali. A więc szatan wraca w jeszcze lepszej formie niż był do tej pory. Gdy Netflix przejął Lucyfera, wiadomym było, że będzie musiał poprowadzić to tak, jak gdyby ktoś dopiero zaczynał oglądać, tak jakby zaczynał swoją przygodę z Lucyferem od tego czwartego sezonu. I tak rzeczywiście jest. Pewne wątki są wytłumaczone dosyć na wstępie, tak niby mimochodem wrzucone między bohaterami, więc bardzo łatwo tutaj wstrzelić się i zrozumieć cały kontekst akcji. Ale też cieszę się dlatego, że podjęto akcję w sezonie czwartym zaraz tak jakby po zakończeniu sezonu trzeciego. W sensie bez tych dodatkowych dwóch bonusowych odcinków, które zostały wypuszczone, jak już wiedziano, że Lucyfer zostanie anulowany. Netflix dotrzymał też słowa w tym, że nie będzie zmieniał samego serialu, nie będzie zmieniał formuły serialu za bardzo. A więc rzeczywiście konstrukcja jest mniej więcej taka sama. Jest początek, pojawia się jakiś problem. W toku najczęściej przeprowadzanych śledztw na tle policyjnym Lucyfer czy też inni, inni bohaterowie natykają się na różne jego wątki, to pomaga zmienić im swoje zdanie, a z reguły na końcu odcinku jest jakieś rozwiązanie tego, tego takiego małego problemiku. Natomiast to, co Netflix też zmienił i to akurat zrobił bardzo dobrze, to to, że rzeczywiście niektóre sprawy czy problemy nie są załatwiane w jednym odcinku. W sensie naprawdę te wątki potrafią się przedłużyć na kilka odcinków, a nawet na cały sezon, gdy są umiejętnie poprowadzone po prostu. No ale to już wiadomo, Netflix trzyma już pewien poziom, którego Fox niestety nie miało. I to widać chociażby na tym wątku z duchownym. Jakie to jest proste, że Lucyfer, który skoro się on obnosi z tym, że jest tak naprawdę diabłem, nikt mu nie wierzy, no to tak naprawdę powinien być jakiś duchowny lub chociaż grupa duchownych, która mogłaby mu dać wiarę, tak? Która mogłaby pomyśleć, co by było gdyby. No tutaj oczywiście twórcy poszli jeszcze dalej, bo tutaj dorzucili przepowiednie, więc to jest jeszcze fajniejszy klimat i tym bardziej się dziwię, że przez całe trzy sezony nie wymyślono czegoś podobnego. No ale oczywiście bardzo się cieszę z tego, że to się tutaj pojawiło. To, co mnie też cieszy, to to, że pokazano faktycznie tą diabelską naturę Lucyfera. To to, że on naprawdę potrafi stracić nad sobą panowanie, potrafi wykorzystać swoją siłę, czy to takie zaczarowanie, gdzie, gdzie ludzie wyjawiają mu swoje sekrety, to rzeczywiście tutaj jest pokazane. Lucyfer z tego często korzysta, mimo że ma tam oczywiście jakieś swoje rozterki odnośnie tego, czy tak naprawdę jest dobry, czy zły, ale tego to już chcę pominąć, dlatego że nie chcę spoilerować wam oczywiście. Natomiast fajnie, że są takie kozackie sceny typu, wiecie, wychodzenie z płonącego budynku, żeby pokazać, że on naprawdę potrafi być niezniszczalny. A oczywiście to się zmienia, gdy w pobliżu pojawia się pani detektyw, czy też panna detektyw, no ale to wszyscy wiemy dlaczego.
Jest też dużo scen walki, o wiele więcej niż w poprzednich sezonach, co też mnie niezmiernie cieszy. Przy czym Lucyfer nawet nie wdaje się w bójki ze, ze zwykłymi śmiertelnikami, tylko no to tego już nie będę wam zdradzał, bo jeżeli nie oglądaliście, to, to nie chcę wam psuć zabawy, natomiast wszyscy będziecie wiedzieć, o kogo chodzi, gdy już obejrzycie. W końcu też znakomicie został poprowadzony wątek romansowy z panną detektyw, czyli z Chloe Decker. Dano jakąś historię w końcu jej, ponieważ ona zawsze, to była po prostu taki jego love interest, który, który główną rolą było jej strojenie jakichś dziwnych, głupich minek, do oczywiście jego tam różnych wymysłów. No i myślę, że to jest też odpowiedni moment, by coś zrobić z tą postacią, nie tylko dlatego, że Netflix przejął ten serial, ale też dlatego, że ona już się przekonała, ona już wie, że Lucyfer z niczym nie kłamał, że to jest naprawdę król piekieł, że to jest upadły anioł. I to rzeczywiście fajnie pokazano, że ona musiała uciec, ona nabrała wątpliwości. Tutaj przeplata się ten wątek duchownego i to naprawdę trzyma się kupy, to ma ręce i nogi. Kolejna postać, y, którą też fajnie rozwinięto tak jakby, y, to jest postać doktor Lindy, czyli pani psycholog, która pomaga się uporać Lucyferowi z jego różnymi traumami. To, co się zmieniło najbardziej, e, chociaż nie, może zacznę od tego, co mi przeszkadzało. Przeszkadzało mi to, że on przychodził do niej z każdą pierdołą. W sensie, tak jak właśnie mówiłem o tej konstrukcji, na początku sobie coś tam uroił w głowie i potem po prostu albo za wszelką cenę chciał, yy, chciał dowiec, że tak nie jest, albo za wszelką cenę chciał potwierdzić te swoje domysły. No i po prostu doktor Linda, jej rolą było głównie wysłuchiwanie tego, a nawet jak dawała jakąś radę, to on i tak tego nie słuchał. No i tutaj to się zmienia. Tutaj faktycznie widać, że ona ma na niego wpływ, że to, co ona mówi, on bierze pod rozwagę, a te problemy też już są bardziej takie, nie chcę powiedzieć przyziemne, bo to by mogło oznaczać, że są mniej ważne, ale właśnie one są ważne, są istotne. Także tutaj naprawdę każdą rozmową, tak jakby doktor Lindy z Lucyferem, coś jest wprowadzane zarówno do, po stronie Lucyfera, jak i do strony Lindy, więc obie strony tak jakby coś wyciągają z tej znajomości. To, co mnie za to zdziwiło, chociaż z jednej strony mnie zdziwiło, z drugiej niekoniecznie, to jak uwsteczniono relację da, detektywa Dana, czy też detektywa Dubka, jak uwsteczniono tą relację z Lucyferem, jego. Ponieważ w pewnym momencie zaczęto z niego robić takiego trochę świętoszka, co się trochę gryzie z tym, że tak naprawdę przecież to jest glina, który był kiedyś umoczony, który ma trochę za kołnierzem, a z kolei w wolnych czasach uwielbia się oddawać rozróbom z Maze, czyli tą demonicą, yy, którą każdy zna oczywiście.
I to jest trochę, znaczy to jest niewłaściwa osoba, która powinna iść w tym kierunku. Może trzeba było wprowadzić jakąś inną postać, kogoś, kto właśnie będzie poddawał to wszystko, co Lucyfer mówi, w powątpiewaniu, bo Dan, on już robił się bardziej, szedł w stronę te, tego comic relief, czyli tej, tej postaci, która po prostu rzuca tylko żartami i już przywykła do tego, że Lucyfer go na każdym kroku poniża. Natomiast tutaj no to jest trochę cofnięcie, ale jestem to jeszcze w stanie zrozumieć, dlatego że Dan może być zazdrosny. On nie może zapomnieć przede wszystkim o tym, że Chloe, którą łączy bardzo bliska relacja z Lucyferem, jest przecież matką jego córki. Więc on musi też patrzeć na to pod tym kątem. I też pod tym kątem działa trochę, bo przede wszystkim staje się otworzyć pani detektyw oczy na, na Lucyfera. I właśnie to jest to, że z jednej strony rozumiem, dlaczego tak poprowadzono, ale z drugiej strony mi się to trochę gryzie. No i teraz dochodzimy do postaci Ewy. Ewy, czyli pierwszej kobiety na świecie, zrobionej, stworzonej właściwie z, z żebra Adama. E, co mógłbym powiedzieć o tej postaci? Znaczy, trochę mnie śmieszy jedna rzecz, ponieważ ją przedstawiono tutaj jako e, trochę zafascynowaną starszym mężczyzną, taką e, słodką idiotkę, która y, zrobi wszystko, co jej wyśniony facet będzie robił, nawet będzie to robić lepiej. Chodzi o to, żeby po prostu przy każdej możliwej sposobności spędzać z nim czas, y, robić dokładnie to, czego on chce. I to jest o tyle zabawne, że skoro Ewę, jak to biblijnie wiadomo, stworzył Bóg, y, to czy to jest ten stereotyp kobiety, y, idealnej kobiety dla faceta, właśnie w postaci tej Ewy? Jakby się nad tym zastanowić, no to rzeczywiście stereotyp mocno, ale muszę przyznać, że ta postać jest rzeczywiście fajnie poprowadzona. Przy czym ona, z reguły postacie tego typu, jak jest przedstawiona tutaj Ewa, bywają irytujące. W przypadku Ewy tak nie odniosłem takiego wrażenia, nie wydaje mi się, znaczy nie było takiego momentu, żeby ona mnie faktycznie irytowała. A z drugiej strony jej wątek, to była druga wada, o którą się obawiałem, poznając tą postać, to to, że ona się zrobi przewidywalna. No wiadomo, no, zawsze pojawiają się takie wątki, że yy, chociaż nie, o tym powiem później. W końcu jest też bardziej rozwinięty wątek diabelskości Lucyfera. I tutaj mówię o takiej scenie, gdy Lucyfer chce kogoś ukarać i to tak porządnie, bo aż się w nim gotuje. On wygina te metalowe pręty, o które się opiera. I po jednej jego stronie stoi Ewa, która jest generalnie imprezowiczką, ona chce, żeby ciągle się coś działo, wie, że Lucyfer sobie na to może pozwolić, bo jest potężny i ona go namawia do złego. Natomiast po drugiej stronie stoi detektyw Decker, I ona mówi Lucyferowi, żeby on odpuścił. I teraz sobie wyobraźcie, jak fajne to jest, jak fajny to jest motyw, jak, że to jest takie odwrócenie roli, że zawsze jak człowiek miał podejmować jakąś trudną decyzję, to na lewym ramieniu pojawiał się diabeł, na prawym anioł albo odwrotnie, no i namawiali oczywiście do dwóch przeciwnych rzeczy. Natomiast tutaj mamy diabła, mamy kogoś, kto nadal w zasadzie no, jest rozdarty, on dalej nie wie, czy chce być zły, czy dobry, a po jego dwóch stronach stoją śmiertelniczki i to one mu pomagają i to one mu doradzają. Więc to jest bardzo fajne odwrócenie roli i w ogóle e, serial Lucyfer bardzo fajnie bawi się tą konwencją. No i też muszę wspomnieć o czymś, na co zawsze zwracam uwagę, mianowicie o wątkach humorystycznych. No, jeżeli chodzi o Foxa w tych trzech sezonach, no to był on dosyć infantylny miejscami. No tutaj wspomniałem o tych głupiutkich minach detektyw Decker. Nieraz niektóre żarty były po prostu wymuszone, na niektóre zaczepki czy odzywki skierowane w stosunku do Lucyfera już znaliśmy odpowiedź, bo to zawsze było to samo. Bo Lucyfer jako postać też był trochę spłaszczony pod kierownictwem Foxa. Natomiast tutaj nawet nie stara się to, by na siłę po prostu by być zabawnym to, ten serial. On po prostu bardziej stawia na ten humor taki sytuacyjny, na coś, co jest widoczne dla trzeciej osoby, dla kogoś z boku, a niekoniecznie dla postaci, które to przeżywają, które to odtwarzają, które my widzimy. I to jest bardzo fajny, bardzo fajny humor. Właśnie coś takiego mi się podoba i to bardzo fajnie mieści się w konwencji też Lucyfera. Bardzo fajnie też pokazano miłość dwóch kobiet, a konkretnie jednej do drugiej, ponieważ w takich sytuacjach, i to jest coś, czego nauczyło mnie właśnie Arrowverse w ostatnim czasie, bardzo często psuje się takie relacje, relacje tego typu polityczną poprawnością. I tutaj czegoś takiego nie ma. Tu faktycznie jest pokazane uczucie jednej strony do drugiej. Jest pokazane to, jak ta pierwsza strona jest odrzucona nieświadomie i jak ona cierpi przez to. Jest też takie nawiązanie już pod sam koniec, kiedy ta druga strona w końcu ogarnia się, że <laughs> o co cały czas chodziło i widzi to uczucie. I muszę przyznać, że to jest naprawdę bardzo fajnie poprowadzone. To jest poprowadzone tak jak relacja właśnie, do której jesteśmy przyzwyczajeni gdzieś tam w serialach czy w filmach. Nie potraktowano tego po macoszemu, nie zrobiono tego na odwal się, żeby po prostu pewne środowiska się nie przywalały. Po prostu jest to naturalne i wychodzi samo z siebie. I tutaj nie będę mówił oczywiście, o kogo chodzi, bo, bo nie chcę spoilerować. No i pojawia się też napięcie. Napięcie związane z postaciami, z bohaterami. Tak mniej więcej siódmy, ósmy, dziewiąty odcinek jest dosyć mocny problem, rysuje się na tle postaci Lucyfera. I kwintesencją tego jest scena w, w trakcie balu maskowego.
To, co się tam działo, zwłaszcza pod koniec, no tutaj bardzo ciężko mi, mi jest nie wdawać się w spoilery, natomiast myślę, że wszyscy będą wiedzieli, o co chodzi. Gdy Lucyfer chodzi w tej masce i nagle dochodzi do uwolnienia tych jego sił, wszyscy mu zastępują drogę, oczarowani tym jego urokiem. To naprawdę się bardzo dobrze ogląda. To jest bardzo dobrze zrealizowana scena, zarówno pod kątem takim technicznym, jak i fabularnym. I to bardzo dobrze, spójnie się trzymało. Naprawdę bardzo dobrze się ogląda w ogóle ten serial. Zważywszy na to, wydaje mi się, i to jest znowu to, do czego zawsze wracam, magiczna ilość dziesięciu czy tam dwunastu odcinków. Bardzo łatwo jest zepsuć serial, robiąc po prostu na siłę kolejne odcinki, robiąc poszczególne epizody jako takie wypełniacze po prostu, które nie mają za wiele do przekazania jako treści. I gdy Lucyfer tego nie ma, to tak naprawdę może rozwinąć swoje diabelskie skrzydła. Bo le- zawsze lepiej mieć niedosyt, zwłaszcza w przypadku takiego show. Przecież jeżeli by tak pomyśleć, to w zasadzie jesteśmy tylko ograniczeni wyobraźnią twórców. Tutaj można wrzucić cokolwiek. Biblia jest potężna, cała mitologia e, biblijna jest potężna. Więc e, to jest wręcz niewyczerpany zasób pomysłów. I zawsze lepiej zrobić troszkę mniej, a bardziej intensywnie, tak żeby właśnie ludzie czuli niedosyt. No i w końcu finał. O finale oczywiście nie mogę znowu za wiele powiedzieć, żeby nie spoilerować Wam. Natomiast Wam powiem, że jest po prostu cholernie satysfakcjonujący. Bardzo dobrze się to ogląda. Te wszystkie wątki są bardzo fajnie rozwiązane, z wyjątkiem jednego. I tu myślę, że jeżeli każdy z Was już oglądał ten finał, no to wie, o czym mówię. Mówię tutaj o tym ostatnim wątku, ostatnie parę minut ostatniego odcinka. Jeżeli chodzi o tą sytuację, to pamiętajcie tylko o jednym. To, co się zawsze powtarza w jakichś tam takich momentach, które potrafią zaszokować na koniec sezonu. Zawsze takie momenty szokujące są rozwiązywane w przeciągu paru minut w pierwszym odcinku następnego sezonu. I nie sądzę, by było inaczej w tym przypadku. Tylko że tutaj może to zająć na przykład cały odcinek albo całe dwa odcinki. Ale jeżeli piąty sezon powstanie, a są na to duże szanse, bo z tego co wiem, to czwarty sezon został bardzo dobrze przyjęty. Zresztą to jest chyba jedyny przypadek w historii, kiedy tak naprawdę wszyscy fani ruszyli się do tego, żeby uratować swój, swoje ulubione show, swój ulubiony serial, tagując wszędzie, gdzie się da Save Lucifer i pisząc petycje i szalejąc w ogóle. Zresztą to widać nawet po aktorach, że oni są im faktycznie wdzięczni, oni to doceniają, doceniają to chociażby w taki sposób, że w wielu momentach robią ten fan service, czyli po prostu przychylają się do tego, co mówią fani. I to widać w takich pojedynczych sytuacjach na przestrzeni całego serialu. Podsumowując, w Lucyferze od początku tkwił olbrzymi potencjał. Trochę robiła się już z tego taka drobna drama pod rządami Foxa i myślę, że oni po prostu, ich to przerosło. Przerósł ich sam Lucyfer w swoim założeniu i myślę, że oni po prostu zrezygnowali z niego dlatego, że ten pomysł był za duży jak dla nich. No ale tutaj na szczęście wszedł Netflix i wyciągnął całe to mięsko na wierzch, zostawiając ziemniaki. Stąd jest te właśnie dziesięć odcinków soczystego kontentu, gdzie nie skupiamy się na jakichś pobocznych relacjach postaci, które nas kompletnie nie interesują. Skupiono się na tej <clears throat> głównej postaci, która jest najważniejsza. Skupiono się na postaciach, które oscylują w bardzo bliskim kręgu wokół Lucyfera i to naprawdę działa i funkcjonuje. Ten sezon jest po prostu kompletny i idealny. Takie jest moje zdanie, ja jestem z Lucyferem od początku i od początku mi się ten serial bardzo podobał, natomiast wszelkie swoje wątpliwości czy opinie już poznaliście dochodząc do tego momentu, więc teraz jestem bardzo ciekaw waszych opinii. Pamiętajcie, sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji. Nie zapomnijcie także ocenić mojego filmu. I co? Dziękuję wam za uwagę standardowo. Trzymajcie się i widzimy się w następnych materiałach. Cześć!